Witam w Stajni Złotej Podkowie, odcinku osiemdziesiątym pierwszym, sezonie piętnastym. No nie, dzisiaj pierwszy dzień szkoły. Nie martw się, córeczko, na pewno będzie dobrze. Tak myślisz? Tak, będzie super. No może. To pa, mamo. Pa, miłego dnia w szkole. Dzięki. Uch, nareszcie szkoła. Dzień dobry. Dzień dobry. Usiądź tam, gdzie widzisz swój zeszyt. Dobrze, już siadam. Pianka, dziś pierwszy dzień szkoły. Ale ja nie idę. Czemu? Za dwa lata pójdę. A ty już teraz? No tak. A ty jesteś ode mnie dwa lata młodsza? No tak. Ojeju, myślałam, że ty masz tyle samo co ja. O kurczę. Ale to ci nie przeszkadza, co nie? Nie. Szybko idź do szkoły, bo się spóźnisz. Okej, już idę. Ale się cieszę, idę do szkoły. Jej! Dzień dobry. Dzień dobry, usiądź tam, gdzie widzisz tabliczkę ze swoim imieniem, a tam jest twój zeszyt w ogóle. Nie tabliczka, tylko zeszyt. Dobrze. Ech. O, mam swój, swoją własną ławkę. A, dzień dobry. Dzień dobry. Siądź tam, gdzie jest twój zeszyt. Dobrze, już siadam. O, jestem tu z tą nową. Serio, nikogo tu nie znam, więc chyba każdy jest nowy. Ha! Ha! Jestem! O, tutaj siedzę. No witaj, witaj. Dzień dobry, proszę pani. Dzień dobry, Zuzu. Siądź w tej osobnej ławeczce. O nie, dostałam tą ławkę na sianie, jakiej nie lubię. No trudno, raz musi się zdarzyć. To twój pierwszy raz. Rodzice ci o niej opowiadali, co? No tak, opowiadali mi. Ech. Jeszcze pani nauczycielki nie ma? O kurczę. Dzień dobry! No wchodź, Klejnot, wchodź. O, jest pani.
Oczywiście, że jestem. A gdzie bym miała być? Siadaj, szybko. No już siadam, no siadam. Sorry, Zuzu, no nie szkodzi. Dobrze, no więc sprawdzamy obecność. Zuzu? Jestem. Dobrze. Obecność. Klejnot. Jestem. No więc też będzie. O, moja książka ze sklepu Tiki. Jak mogłam ją tu zrzucić? No już jest. <laughs> Hehe, nosi pani książkę ze sklepem. Hej, Klejnot, to już nie twoja sprawa. Yy, no dobrze, jabłuszko. Jestem. Dobrze. Cucu. Jestem. No dobrze. Nutka. Jestem, pani profesor. Dobrze. I oczywiście Selen. Jestem, pani profesor. Dobrze. I ostatni nasz uczeń. Ej, co to była za żaba? Nie wiem. Wanilek, co ty tutaj robisz? Spóźniłeś się. Wiem, wiem. Przepraszam. Przed chwilą kupiłem superaśną żabę. Schowałem ją do plecaka. No i... Wanilek, wracaj się do domu i ją odłóż. Masz na to pięć minut. Bi- mieszkasz blisko, więc szybko zasuwaj. Mm, pani profesor. Migiem do domu. Mm, Żadne meme, meme, tylko już. No dobra. Pięć minut później. Wanilka nadal nie ma. No poczekajmy jeszcze chwilkę. Jestem, jestem, już jestem. To siadaj do ławki. Już, już, już. Ech. No dobrze. Nasza pierwsza lekcja to będzie polski. Dobrze. Więc otwórzcie stronę na stronie dziewięć i zróbcie z niej zadania. Dobrze. O. Kilka minut później. Wszyscy już zrobili? Tak. No więc pokażcie mi książkę. O, o, ja mogę pierwsza, ja! Dobrze, Zuzu, pokaż swoją książkę. Już niosę. Dobrze, otwórz książkę. Już otwieram. Proszę bardzo. Ślicznie, piątka. A dobrze napisałam hasło zdrowa przyroda? Tak, dobrze. Jest, jupi, dostałam piątkę. Jest. Piąteczka, haha.
No dobra. Hej, no wiesz, Zuzu, no i byłem w tym sklepie z zabawkami i o mało co nie kupiłem klocków Lego. Aha, no to fajnie. Wanilek, za, zaraz dostaniesz uwagę. Ale przecież ja nic nie robię. Przestań gadać. Już! No dobrze. A zrobiłeś zadania? Jak jesteś taki mądry, to podaj już książkę. Y, y, jeszcze nie zrobiłem. To marsz do roboty. Ciebie tylko zajmują jakieś pogawędki. Już zaczynam. Wszyscy... Y, jeszcze ktoś robi? Tak, my jeszcze robimy. No dobrze. To ja wpiszę sobie tutaj ocenę dla Zuzu, piąteczka. O, moja książeczka. Może sobie ją oglądnę. O, dywan za dwanaście złotych. Opłacałoby mi się. Albo taka lampa serc za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki dzbanek Daffy za trzydzieści osiem złotych. To się chyba nie opłaca. Albo tutaj łyżka za dwa złote. Pewnie jakaś dziwna, okropna, na pewno nie drewniana. O, coś czuję, że jej nikt nie kupi, jak to takie dziadostwo. O, fotel za osiemdziesiąt osiem. Po co komu fotel? I nożyczki. Ho, tylko ludzie ich używają. Okropność. Tutaj ta książka nie będzie mi przeszkadzać. I bezpiecznie mogę sobie wpisywać oceny. Proszę pani, zrobiłem. To na co czekasz? Podejdź i pokaż mi zeszyt. Idę już. Pokazuj. Dobrze? Pięknie, piątka. Dziękuję. Pół godziny później. Dobrze, wszyscy otrzymują piątki. No i to by było na tyle z polskiego. Teraz będzie matma. Dobrze, pani profesor. Teraz się zobaczycie z panią Rozalią. Dobrze, pani profesor. No to do zobaczenia. Za chwilkę będzie dzwonek. Drrrr. No właśnie. Mówiłam. Ja już spadam. Jejku. Wanilek, szybko biegniemy do sklepiku. Tak. Chodź. Idę. Hej, a ty może to jesteś Nutka? Tak, jestem Nutka. A co do mnie chciałaś? Nowa? No, chciałam się zapytać, czy ty może znasz Piankę? Oczywiście, że ją znam. Burak jeden. Oczywiście. Powiedziała na mnie, że jestem zdradziecką przyjaciółką, jest okropna. A ty ją też znasz? Yy, znam ją i to jest moja najlepsza przyjaciółka i jej nie obrażaj.
Wiesz co? Nie chcę z tobą siedzieć w ławce, zaraz się przesiądę. To się przesiadaj do kogoś, nie chcę ja też z tobą siedzieć. Wolę już sobie siedzieć z chłopakiem, a nie z tobą. No wiesz ty co? Chłopaki są głupi. No tak. Ale już wolę siedzieć z jakimś tym, a nie z tobą, bo ty jesteś wredna. No. I kto to mówi? Ech. To chodź do tego sklepiku. Ała, dobra. Jest! Jest otwarty! Szybko! Dzień dobry, proszę pani. No dzień dobry, co byście chcieli? A co by było? Poczekajcie chwilę. Można tam wejść? Nie, nie można. Poczekajcie chwilkę. Dobrze, co my tutaj mamy? O kurczę, wypadło mi z sklepiku. Mamy tutaj suszoną trawę, jabłko z talerzem, zielone, jabłko zielone i cukierki żuj dalej, aż zgrubniesz. Okropne są te cukierki. Czy jak tam? My wszystko słyszymy, to nie są takie cukierki. To jeżeli to, to są bursztynowe cukierki na gardło. Aha, dobra. To już tam do was idę. No to co chcecie? Bursztynowe cukierki na gardło. Ej, ale chyba nie rzućcie tego na lekcję. A jest coś takiego szybkiego? No oczywiście jabłka. A, sta- a z talerzem są? Tak są. Okej, to my nie chcemy z talerzem, chcemy zwykłe. A tak a propos to są? Są. Już daję. Proszę bardzo. Ile za to? A nic, u nas się nie płaci. To dobrze, chodź. Szybko bierzemy. Już idę, Klejnot, już idę. Kto szybciej je? Nie wiem. Mm. Ej, poczekaj, ja też chcę. No dobra. A, co to za książka dziwna? A, nieważne. Drrrr. O nie, schowaj do siebie. Dobra. Uczniowie, schować proszę jedzenie. Dzisiaj się uczymy matematyki, tylko że bez pisania. Dobrze, pani profesor. A co ty, Klejnot, tak się zmachał? A byliśmy z Wanilkiem w sklepiku, prawie nic nie było. No ale na szczęście pani nam dała za darmo. A to dobrze. Słuchajcie, bez pisania. To jest wasz pierwszy dzień, no więc nie musicie pisać. Y, y, Zuzu, powiedz mi, ile to jest sześć dodać sześć? dwanaście. Bardzo ładnie. Piątka. O kurczę. Pani się wścieknie, jak to zobaczy. Oby nie było żadnej ryski. Piękny i lśniący.
No dobrze, więc zacznijmy dalej. Klejnot, yy, tak? Ile to jest sześć dodać dwa? osiem. Bardzo ładnie. Jabłuszko. Ile to jest cztery dodać osiem? Pięknie. Piątka. Cucu. Ile to jest szesnaście dodać sześć? Proszę pani, to jest za dużo. Jak na pierwszy dzień, to to za dużo. No dobrze. Niech będzie sześć dodać dwa. osiem, ale to już było. A co tam może się powtórzyć? Piątka. Wanilek. Ile to jest osiem dodać dwa? dziesięć. Pięknie. Nutka. Ile to jest osiem dodać cztery? dwanaście. Pięknie. Piątka. Znowu mi spadł głupi laptop. Kolejny raz to przeżył. Dobrze, Selen, ile to jest pięć dodać pięć? dziesięć. Ślicznie. Piątka. I to na tyle dzisiaj w matematyce. Do zobaczenia. Jeszcze będziecie mieć angielski i W F. Mm, co tak dużo lekcji? No tyle. Do zobaczenia. Drrrr. Kilka minut po przerwie. Dzień dobry, uczniowie. Dzień dobry, pani profesor. Dobrze. No więc po angielsku zaczynamy lekcję. Zuzu, jak to jest rabbit? Nie zapisuj tego. Kurczę. Chciałam powiedzieć zając. O kurczę, przejęzyczyłam się. Dobrze. Słuchajcie. Przepraszam was. Dzisiaj jestem strasznie zestresowana, bo mają mnie wyrzucić ze szkoły. To jest chyba nasza ostatnia lekcja. Ale dlaczego? Nie wiem, ale y, udawajcie, że te, tego nie było, dobrze? Dobrze, pani profesor. No więc dobrze. Zuzu, jak jest słoń? Elefant. Pięknie, piąteczka. Klejnot, jak jest wąż? Snake, dobrze mówię? Czy sn- snake, czy coś takiego? Bardzo dobrze, snake. Piątka. Jabłuszko. Jak jest małpka? Monkey. Pięknie, piątka. Dobrze. Cucu. Tak? Jak jest lew? Lion. Pięknie, piątka. Wanile. Tak? Jak jest jabłko? Apple. Pięknie, piątka. Wszyscy same piątki zbierają. Oj, to książka pani Wiśni. Dobrze, teraz nutka. Tak? Jak jest zając? Oczywiście, że Bibi. Co? Jedynka. Zając jest rabbit. Ha, ma za swoje. Że co? No nie. Nie ma poprawiania. <gasps> Dobrze, teraz Selen. Tak? Jak jest ko- y, koń? Horse? Pięknie. Dobrze.
Piątka. Do zobaczenia w następnej lekcji. Teraz będziecie mieć W F i ostatnia to jest wasza lekcja. Strasznie długo już tu siedzimy. No wiem, wiem, wiem. Kilka minut po przerwie. Dzień dobry, dzieciaki. Dzień dobry, pani profesor. Dobrze, zacznijmy W F. Słuchajcie, niech ktoś mi zrobi porządne podskoki. Zresztą wszyscy. I to będzie dzisiaj tyle z tej lekcji, no bo dzisiaj, słuchajcie, jest bardzo krótka lekcja. Dobrze. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, może być dziesięć podskoków dla każdego. No dobrze, teraz klejnot. Albo nie będę wołać, tylko po kolei. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ała, nic mi nie jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chyba nawet więcej zrobiłam. Och, nic nie szkodzi. Pięknie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Stajni Złotej Podkowy.